Witam serdecznie na moim kanale, z tej strony Mark Drake. Moi drodzy, dzisiaj nietypowo bardzo jak na mój kanał, ponieważ nie gamingowo. To, co widzicie w tym momencie na ekranie, jest to nagranie z drona mojego przejazdu samochodami rajdowymi. Otóż, moi drodzy, moją taką jedną z wielu właściwie pasji, oprócz też YouTube'a, ma się rozumieć, są też rajdy samochodowe. Tutaj to, co widzicie, to jest mój przejazd, jak już mówiłem, nagrany z drona. Jest to przejazd dwoma samochodami. Jest to w tym momencie samochód, który właśnie widzicie, jest to Subaru Impreza GC8. To jest taka właściwie, można powiedzieć, legenda Subaru, samochód, którym ja zawsze chciałem się przejechać. Spełniłem swoje marzenie niedawno, w okresie wakacyjnym na początku sierpnia. Udało mi się przejechać się takim samochodem. Jest jeszcze jeden samochód w tym odcinku, bo akurat miałem taką możliwość przejechać się dwoma samochodami i porównać sobie możliwości obydwóch, ale o tym w dalszej części filmu. Otóż, moi drodzy, jest to samochód, który ma około 300 koni mechanicznych, wersja typowo rajdowa. Miałem tutaj możliwość przejechania 7 okrążeń. Uwierzcie, pierwszy raz siedziałem za kierownicą tak mocnego samochodu, przerobionego na warunki typowo rajdowe. Samochód ten ma, tak jak już wspomniałem, 300 koni, napęd na 4 koła. No, niesamowicie się to trzyma drogi. Ja pierwszy raz, tak jak już mówię, miałem możliwość kierowania takim pojazdem. Pierwsze okrążenie z 7 było zapoznawcze, pierwsze i drugie można powiedzieć. Natomiast kolejne były na miarę moich możliwości. To nie wygląda być może bardzo szybko z kamery drona, natomiast uwierzcie mi, że na pewno z kabiny wyglądało to naprawdę bardzo, bardzo szybko. Co jeszcze mogę powiedzieć? Tutaj widzimy tor, który został zrobiony w zasadzie na płycie lotniska. Nowe lotnisko, właściwie nowy tor na lotnisku, dosyć dobrze zrobiony i moi drodzy, uwierzcie, naprawdę rewelacja. Ja spełniłem swoje marzenie. Słuchajcie, jest taka w zasadzie możliwość porozmawiania sobie również o innych sprawach, być może nawet o YouTube'owych sprawach. Otóż wiecie, ci, którzy mnie znają, ja nie promuję żadnych osób na kanale. Zdarzył mi się co prawda kiedyś taki jeden film. Dla tych, którzy tam gdzieś grzebali w moich archiwach filmów, być może go tam gdzieś się doszukali. Natomiast był to taki troszkę, można powiedzieć, taki no wymuszony, można powiedzieć, film, ale był. Dlaczego o tym mówię? Ja bym chciał dzisiaj wspomnieć o paru osobach z YouTube'a, które jakoś tak są bliskie, można powiedzieć, memu YouTube'owemu sercu, że tak powiem. Wypadałoby, moi drodzy, zacząć oczywiście od kobiet, no bo wiadomo, chociaż tak jak mówię, tutaj kolejność w zasadzie jest całkowicie przypadkowa, nie ma żadnego zupełnie znaczenia. To samo jeżeli chodzi o kobiety, tak samo jak się tyczy to mężczyzn. Moi drodzy, są to osoby, których ja nie promuję. Pierwsza sprawa, nie będzie ich w opisie tego filmu. Są to osoby, którym zawdzięczam bardzo dużo. To znaczy, są to osoby, które gdzieś tam zawsze w jakimś kontakcie ze mną są na YouTubie i zawsze mi gdzieś pomagają, ewentualnie zawsze obejrzą film, coś doradzą, czasami coś powiedzą dobrego, czasem złego oczywiście, bo przecież nie zawsze wszystko robię dobrze, to jest normalna rzecz, ale za to właśnie tym osobom jestem wdzięczny i chciałem Wam tutaj właśnie w tym filmie podziękować. Pierwsza osoba, tak jak już wspomniałem wcześniej, to będą pierwsze kobiety, to użytkownik Sara Blanka. Moi drodzy, tak jak już wspomniałem wcześniej, kolejność zupełnie jest przypadkowa. Ja sobie odnotowałem tę osobę tutaj na osobnej kartce po to, żeby nie pominąć nikogo, chociaż pewnie i tak to mi się wydarzy. Ale teraz tak, Sara Blanka to jest osoba, która jest przesympatyczna. Ona prowadzi kanał poświęcony typowo grze The Sims. No specjalistka, że tak powiem, nie z tej ziemi, zresztą jedna z wielu na YouTube, ale osoba, która zawsze jest na Twoim kanale, zawsze Cię wspiera w jakikolwiek sposób, ogląda filmy, zawsze możesz na nią liczyć. Druga osoba to Zasimowana, również kanał poświęcony tematyce grze The Sims. Bardzo fajne prowadzenie. Nie wszystkie, ale większość filmów jej obejrzałem. Staram się również być obecny na jej kanale, na jej filmach. Bardzo ciekawa osoba. Również bywa często u mnie i zawsze jest w kontakcie. Kolejna osoba to użytkownik Beata P. Tak się nazywa ten kanał, więc no tutaj to będzie imię Beata, wiadomo.
Sympatyczna dziewczyna, ona tutaj swój kanał poświęca raczej akwarystyce oraz takim zwierzątkom, które są naprawdę, naprawdę godne obejrzenia. Polecam Wam, żeby zajrzeć do tej dziewczyny. Jak i poprzednie, zawsze do Ciebie zajrzy, zawsze jest z Tobą w kontakcie, nie zapomnij o Tobie nigdy. Kto następny, moi drodzy, Czanka Ryska, ale tutaj plus Ksymena, bo tutaj akurat to są takie dwie, moim zdaniem, nierozłączne dziewczyny. One tutaj, powiem szczerze, obejrzyjcie sobie na tym kanale Czanka Ryska serię Outlast, to jest po prostu rewelacja. Dziewczyny wiedzą, o co chodzi. Na pewno warto wspomnieć również o Aseni. Ona tutaj takie filmy dodaje na swoim kanale, typowo związane ze swoją prawdopodobnie działalnością, bo tutaj chodzi o rolnictwo głównie. Bardzo fajnie opisuje pewne sprawy, bardzo fajne filmy dodaje, sympatyczna osoba. No i zostaje jeszcze emiplayerka.pl, dziewczyna, która zajmuje się głównie grami, z komentarzem bądź bez. Zna się na tym, specjalistka na pewno lepsza ode mnie. Moi drodzy, przechodzimy do części męskiej YouTube'a. Osób, które ja oczywiście znam, nie osobiście, ale znam z YouTube'a i które w jakiś sposób przyczyniły się, że ja jeszcze tutaj jestem dzisiaj na tym właśnie YouTubie. Są to i tak samo oczywiście tutaj nie będzie żadnej kolejności, nie ma lepszych, gorszych, wszyscy są równi, ale ja sobie tak to odnotowałem od początku mojej działalności, mniej więcej z kim tam mam do czynienia. Więc pierwsza osoba z męskiej części YouTube'owej to Danlos. Jest to użytkownik YouTube'a i prowadzi kanał, który nazywa się DNS Gro. I powiem tak, chłopak, którego bardzo, bardzo lubię, on mieszka nawet, powiem szczerze, niedaleko mnie, tak w realu, już nie na kanale, tylko w realu. Co prawda nigdy się nie spotkaliśmy na żywo, natomiast no pewnie tak się to też stanie. To, co widzicie teraz na filmie, to ten, który macha do was, to ja, to Mark Drake. Tak, to ja właśnie. I teraz tak, wspominając jeszcze o Danlosie, prowadzi kanał poświęcony typowo, można powiedzieć tak, w 80% z grami. Bardzo dobrze mu nawet to idzie, powiem szczerze, na pewno dużo lepiej niż mi, ale zwróćcie uwagę, moi drodzy, przede wszystkim na jego kanale, na to, jak ten chłopak rysuje. To jest po prostu rewelacja. Talent niesamowity.
Polecam, naprawdę polecam zajrzeć, a w ogóle jako taki człowiek, który pomaga, który gdzieś coś doradzi, porozmawia czasami nawet o głupotach, szczerze powiem, i naprawdę warto, warto mieć z nim kontakt. Następna osoba to właściwie kanał nazywa się Fabrykę Rex. Ja go tutaj znam jako Filara, bo kiedyś jego kanał widniał pod taką właśnie nazwą. I co ja mogę powiedzieć o tym człowieku? No, fantastyczny człowiek. Prowadzi kanał głównie z grami oczywiście. To jest jego pasja. Nawet ostatnio miałem okazję zobaczyć go, bo robi niektóre gry ze swoją kamerą. I przesympatyczny facet. Naprawdę, powiem szczerze, bardzo taki, można powiedzieć, charakterem podobny do mnie. Tak myślę przynajmniej z jego rozmowy, że dużo jego filmów oglądam. Lubię, jak on prowadzi rozgrywkę. W tym momencie zajmuje się dość takimi poważnymi, skomplikowanymi strategiami, co również jest bliskie mnie. Dodatkowo jeszcze to oglądał Obcego, nie? To dla mnie to jest klasyk. Ja jestem fanem Obcego, całej serii filmów właściwie związanych z Obcym, a to dla mnie już jest bardzo dużo. Moi drodzy, Suert. Suert to gość, którego większość z Was zna i Suert jest to no, po prostu Terminator. Ja go nazywam Terminator T-1000. Człowiek niezniszczalny. Na jego kanale 100% to są gry. Ale moi drodzy, w sposób, jaki on prowadzi kanał i chodzi mi o profesjonalizm, poświęcenie się po to, żeby wstawić te wszystkie filmy, odcinki z danych gier, jednocześnie potrafi jechać 3 serie i po prostu robi to praktycznie codziennie. No, pełna profeska, podziwiam. Druga sprawa jest taka, że Suert zawsze, mam gdzieś go tam w kontaktach takich czatowych, można powiedzieć, YouTube'a, zawsze jak zapytam go o cokolwiek, to powiem szczerze, zawsze pomoże. Człowiek jest na pewno dużo, dużo bardziej, że tak powiem, obcykany w tych sprawach i nigdy nie poskąpi ci wiedzy, którą on posiada, a posiada jej naprawdę bardzo, bardzo dużo. Następny kolega mój, Konsolowiec Mistrzu, moi drodzy, Konsolowiec Mistrzu, wiele osób z Was go zna, specjalista od wirusa. Jego właściwie takim, można powiedzieć, kamieniem milowym to jest właśnie wirus, którego sam wymyślił. Wstawia te filmy na kanał YouTube po to, żeby mniej więcej zapoznać nas z fabułą tego swojego wirusa. Ostatnio robi wirusa 1 Remastered. Super sprawa, polecam Wam, żeby zagłębić się, jeżeli ktoś lubi Taką fantastykę, właściwie filmy, które są poświęcone tematyce zombie. Specjalista od zombie to jest konsolowiec mistrz. Druga sprawa o tym człowieku, to co mogę wspomnieć, kiedyś zaprosił mnie do takich wspólnych nagrywań, czy to były takie, w zasadzie takie filmy, to były takie odcinki, w których rozmawialiśmy o różnych sprawach, czasem o grach, czasem o na przykład systemie VR, i czasem rozmawialiśmy jeszcze o innych sprawach. Zajrzyjcie, poszukajcie, zresztą teraz prowadzi również z innymi użytkownikami YouTube'a takie właśnie filmy, takie wywiady, komentarze, bardzo fajnie to wygląda. Następna osoba to Mr. Davidos. Mr. Davidos musiał znaleźć się w tej liście, w której ja tutaj przedstawiam Wam, ale to dlatego, że to jest osoba, z którą właściwie jako pierwszą miałem do czynienia, styczność na YouTube, od kiedy ja nagrywam gry. To jest od października zeszłego, czyli 18 roku. Powiem tak, osoba przesympatyczna, która potrafi zjednać dookoła siebie bardzo dużą ilość osób. Zawsze ci, jeżeli potrafi, tylko powie, doradzi, podpowie. Jest to osoba naprawdę, którą warto mieć w swoich kanałach zasubskrybowanych. Polecam serdecznie Mr. Davidosa. Czas nam się troszeczkę tutaj widzę skurcza, czyli jeżeli chodzi o długość całego filmu, więc ja się troszeczkę pospieszę. Mariusz Blot. Mariusz Blot, którego ja nazywam Mariusz, zresztą większość chyba nazywa go Mario. Bardzo fajny facet, zresztą specjalista od gier japońskich, soulsowych. Polecam jego kanał, jeżeli ktoś lubi tego typu gry, zaglądajcie do niego. Oczywiście Wiedźmin 3 to jest akurat również jego specjalność. Nora Sikora, taki kanał pana, który się nazywa Sikor. Nora to jest jego właściwie taka miejscówa, w której on sobie tam siedzi i gra. Również Terminator, jeżeli chodzi o streamowania, o filmy, specjalista naprawdę potrafi dobrze, dobrze grać. Znika na miesiąc, za chwilę na miesiąc się pojawia, ale jak już się pojawia, to naprawdę w tej norze robi kawał dobrej roboty. Pozdrawiam, Sikor. Warto wspomnieć jeszcze o Rewianku. Rewianek również taki mój YouTube'owy kumpel, bardzo go lubię, mam z nim kontakt, oglądam jego filmy, lubię, jak prowadzi kanał. Taki jego content jest typowo gamingowy, można powiedzieć, aczkolwiek lubię, jak on prowadzi rozgrywkę i komentarz do gry w taki sposób humorystyczny. Lubię ten humor. Killerman TV, osoba, która właściwie z samych początków, można powiedzieć, jest ze mną, od samych początków na YouTube.
Oglądał każdy film dokładnie, minuta po minucie, sekunda po sekundzie, wszystko podpowiadał mi, co trzeba zrobić, jak trzeba było, to nawet opieprzył, ale dokładnie powiedział mi, to była taka konstruktywna krytyka, którą bardzo, bardzo sobie szanuję nawet do dzisiaj. Pozdrawiam, Killer. Moi drodzy, Luca Gato. Jest to taki właściwie chyba najnowszy, że tak powiem, moje znalezisko na YouTube, bo ja szukam ogólnie osób, z którymi mogę mieć taki kontakt dosyć fajny. Mogę z nimi porozmawiać o różnych rzeczach. Luca Gato to jest osobnik, który ma kanał o tej samej nazwie i prowadzi kanał typowo gamingowy, aczkolwiek zajrzyjcie, bo tam też również są coś a la słuchowisko, można sobie posłuchać opowieści, jego książki, zobaczyć. Polecam Wam i kontakt z nim jest, no powiem szczerze, bardzo, bardzo fajny. A Lukę Gato poznałem przez kanał Kapibary. Jest to i Kapi, i Bary. Nie wiedziałem, gdzie Was tutaj w tym momencie zaliczyć, powiem szczerze, czy do części damskiej, czy do części męskiej, więc postanowiłem Was zaliczyć do męskiej, ale mimo wszystko jest to Kapi, czyli dziewczyna, i Bary, jest to gość. Przesympatyczna parka, która nagrywa filmy, jak i również nawet ostatnio widziałem, składają jakieś tam dosyć poważne rzeczy z Lego Technic i tego typu rzeczy. Warto wspomnieć jeszcze o B123. Kanał nazywa się również podobnie, czyli B123, ale z dopiskiem Sport and Gaming. Jeżeli chodzi o tego użytkownika, specjalista od WWE, czyli wrestling, bardzo fajnie można obejrzeć sobie tam na jego kanale tego typu rzeczy, można się dużo dowiedzieć, ma dużą wiedzę rozległą, zresztą sportowo również na temat piłki nożnej również ma dużą wiedzę. Warto zajrzeć, posłuchać i mieć z nim kontakt stały, bo to jest osoba, która zawsze się odwdzięczy, przyjdzie do ciebie, oceni film, obejrzy. Warto jest naprawdę zasubskrybować jego kanał. Ja, moi drodzy, nie mam tutaj żadnych linków w opisie tego filmu, który jest taki nietypowy, jak już wspomniałem, na moim kanale, ale jeżeli ktoś z Was będzie chciał, to znajdzie na pewno tych użytkowników. Zresztą na pewno tutaj oni będą w komentarzach pod tym właśnie moim filmem, jak i pod wcześniejszymi, również oni się tam znajdują. Nie macie ich jeszcze w swoich subskrybowanych? Warto, polecam, zapraszam do nich. A tych, których wymieniłem, pozdrawiam serdecznie. No i cóż, do zobaczenia, do usłyszenia na kanale. I tyle. Mogę Wam powiedzieć na sam koniec, że bardzo Wam dziękuję za wszystko. Dzięki raz jeszcze i na razie.